Witam serdecznie wszystkich malinowych sadowników tym razem. Znajdujemy się w naszej kwaterze malin jesiennych, oczywiście w Polanie, która powstała dobrych parę lat wstecz, jako jedna z pierwszych plantacji w Polsce sadzonek doniczkowanych. To, co się rzuca w oczy, to to, że rośliny wcale nie są bardzo mocno wyrośnięte. No to jest niestety efekt tego sezonu, z którym cały czas się borykamy wszyscy. Sucha wiosna, chłodna wiosna na zmianę z wysokimi temperaturami. Bezśnieżna zima, to wszystko nie służyło plantacjom malin jesiennych do dobrego wzrostu, do dobrego wyrastania, wystarczającej liczby pędów. Tak naprawdę ten cały wzrost zaczął się dosłownie ze 4 tygodnie temu i też został przyhamowany przez te praktycznie ponadtygodniowe upały, gdzie temperatura tutaj w Karczmiskach sięgnęła powyżej 37-38 stopni, albo w tych granicach. Więc prawdopodobnie możemy się spodziewać tego, że będą problemy z jakością owoców w malinach jesiennych, z tego względu, że kwiaty, które trafiły, które były otwarte i trafiły na ten moment upałów, o na przykład tutaj, zostały zdewastowane przez wysoką temperaturę. Widać mocno przyschnięte słupki. No, pewnie takich kwiatów to znajdziemy więcej. No, tutaj następny. One się, zobaczcie, rozwijają się i mają już przysuszone wszystkie słupki wysuszone. Więc efekt będzie taki, że będzie dużo owoców w tym pierwszym rzucie owoców z przeznaczeniem na gryz, tak? Albo na malinę przemysłową, koncentratową, pulpę tak popularnie zwaną na Lubelszczyźnie. Jeśli popatrzymy w linii rzędów, to możecie zobaczyć, że rośliny są niewyrównane. No to jest efekt właśnie tej wiosny, jaka była. Wydaje mi się, że będzie to ponownie rok, w którym będziemy obserwowali dużo plantacji z zawirusowanym materiałem roślinnym. Więc to jest dobry moment w tej chwili tego intensywnego wzrostu, żeby zrobić lustrację i się zorientować, czy mamy problem z wirusami na plantacji, czy też nie. Po okresie wysokich temperatur, w czasie których dochodziło do intensywnych uszkodzeń liści przez tą bardzo agresywną operację słoneczną, w tej chwili na Lubelszczyźnie mamy okres kilku dni intensywnych deszczy. W tym momencie, kiedy pokazujemy Wam tą plantację, jesteśmy po 2 dniach opadu, kiedy spadło praktycznie blisko 80 litrów wody na metr kwadratowy.
Warto o tym pamiętać, że teraz wyższa temperatura plus intensywna wilgotność, wysoka wilgotność powietrza przez najbliższe dni i mamy początek kwitnienia, jak widać, zaczyna się. To znaczy, że trzeba będzie wykonać zabieg grzybobójczy z tego względu, żeby znowu ponownie na początku zbiorów nie mieć problemu z szarą pleśnią. Zbliżamy się do pełni zbiorów malin letnich. Plony na plantacjach malin letnich raczej nie powalają w tym roku. W czasie upałów dużo plantacji bardzo ucierpiało w ciągu tych 10 dni wysokich temperatur. Można było obserwować na Lubelszczyźnie, jak zamierają kolejne pędy na plantacjach, jak zaczyna brakować nie tyle może, zaczyna brakować w sumie składników pokarmowych, które w tych wysokich temperaturach nie były przez rośliny transportowane tak, jak mogły być normalnie transportowane. Też na owocach niestety po tych okresie intensywnych upałów obserwujemy dużo oparzeń słonecznych. No to też nie wpływa dobrze ani na jakość owoców, ani też oczywiście na wysokość plonów. Oczywiście o wysokości plonów będziemy mogli powiedzieć na koniec sezonu. Wszystko jeszcze przed nami, to jest dopiero początek, dosłownie pierwsze niecałe 2 tygodnie kampanii skupu malin dla przetwórstwa. Pewnie wielu producentów zdaje sobie sprawę i ci, co jeszcze nie zaczęli zbierać, to zdają sobie sprawę, jakie są ceny. Ci, co zaczęli zbierać, doskonale wiedzą. Mamy bardzo mocno rozchwiany rynek w tym momencie malinowy. Różnice między początkiem tygodnia a końcem tygodnia mogą sięgać 5-6 zł. Pytanie, które wszyscy sobie zadają, to jest takie, czy malina jest w tym roku droga. Moim zdaniem nie. Możemy stosować różne przeliczniki, możemy pewnie się sprzeczać, dyskutować, ale każdy sobie zdaje sprawę, że koszty pracy są drastycznie wyższe niż w porównaniu do poprzedniego sezonu. Myślę, że spokojnie możemy przyjąć, albo możemy nie przyjąć. W moim gospodarstwie koszty pracy wzrosły praktycznie o 30%. Podejrzewam, że jest podobnie w innych gospodarstwach. Wcale nikt nie narzeka na nadmiar pracowników do zbioru malin, więc tutaj też przy pełnym wysypie, który zacznie się za jakieś 2 tygodnie, pewnie okaże się, że są problemy z wystarczającą liczbą osób do zbierania malin. Oczywiście każdy doskonale wie, jak wzrosły środki produkcji, jakie były wzrosty cenowe. W przypadku plantacji malin jesiennych, przy której stoimy, to każdy doskonale wie, że podstawą nawożenia jest nawożenie azotowe, bardzo wysokie. No to tutaj ten koszt wzrósł wielokrotnie. W tym momencie, kiedy mówimy o tych cenach na Lubelszczyźnie, Cena zakupu malin dla przetwórstwa waha się pomiędzy 16 a 20 zł. To wszystko zależy oczywiście od tego, jakiej to jest klasy malina, czy to jest lokorampa, czy to jest na skupie, ale takie widełki cenowe w tym momencie są. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest sytuacja bardzo dynamiczna i zmienna, więc to, co powiedziałem, za tydzień może być nieaktualne. Są wszystkie prawdopodobnie wersje możliwe, z którymi możemy się spotkać i to też nie jest dobre z tego względu, że przy takim rozchwianym rynku i rozchwianiu cen znajdźmy mądrą osobę, która zaproponuje układ z pracownikami, który pozwoli jakoś wyśrodkować te ceny. Myślę, że w plantację malin warto w tym momencie zainwestować, zadbać o te plony, które mamy szansę zebrać. To też będzie oczywiście inwestycja na przyszły sezon. Dobrze zrobiony program ochrony i program jakościowy owoców na pewno będzie się opłacał w tym sezonie. Poza tym dbajmy też o markę naszych malin, żeby nie stracić tych rynków, które mamy. Jak zyskowne będzie to nasze przedsięwzięcie malinowe w tym sezonie, to oczywiście myślę, że podyskutujemy na tym na Malinowe Factory. To już będzie we wrześniu, więc takie najważniejsze wnioski będzie można spokojnie wyciągnąć. I myślę, że powinniśmy być optymistami, bo jeśli te ceny utrzymają się w tych wyższych wartościach, które w tej chwili są, to ta produkcja w miarę powinna przynieść korzyści finansowe właścicielom. I tego wszystkim życzmy.